Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony wasz znienawidzony kapelusznik. Witam was w kolejnym omówieniu rozdziału. Bardzo serdecznie pozdrawiam wspierających, bez was być może dalej bym tego nie robił. Mam nadzieję, że w lato uda mi się ogarnąć wszystkie sprawy i wróci w miarę regularność i w miarę sensowny content. A tymczasem rozdział zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio, czyli wkurzony Imu, który przejął ciało, zdaje się, Gunko. Jest zdenerwowany na rycerzy, na ich powolne działanie na Elbafie i postanowił on sam wziąć sprawy w swoje ręce, ponieważ jakaś inba ponoć się dzieje na świętej ziemi. Zatem co? Opętał Gunko i jakieś tam olbrzymy pędzące w stronę pola walki napotykają, zdaje się, uwolnione dzieci. No i co? Dorośli się cieszą w miarę, a dzieci płaczą i tak dalej. A Kolon płacze nad losem swojego ojca. Jednak w jednej chwili jedna potężna fala królewskiego haki zdaje się powala większość wyspy. Po czym widzimy Gunko już w pełnej transformacji po przejęciu ciała przez Ima. Pyta on Quillingama, czy wszystkie koszmary są jego. On to potwierdza i mówi, że nawet może je wskrzesić, ile zechce. Nawet jak zostały pokonane, ponieważ zostały stworzone ze snów. Następnie Summers, odpowiadając na wezwanie Ima, jednak się regeneruje, co zadziwia słomianych, którzy no żałują, że Monster Trio tutaj nie jest obecne razem z nimi. A Robin dalej próbuje się wydostać z cierni Summersa. Tymczasem Summers y, mówi o powołaniu króla na Elbafie i w zasadzie pyta Ima, co dalej. Na co ten szybko reaguje i rozkazuje nadbiegającemu Doriemu i Brogiemu zostać królami Elbafu, ale ten drugi z nich to ignoruje i każe swoim chłopakom atakować od razu. I pochwytuje nawet ciało Gunko w swoje ręce. Na co Imu mówi, żeby on i jego przyjaciel ścieli głowę Jarula i ogłosili się królami. Oczywiście spotyka to się z odmową, po czym Imu wyciąga książkę z nie wiadomo czego, jakiegoś portalu, a z tej książki wyciąga miecz i dubeltówkę. Mieczem oswobadza się z ręki Brogiego, a dubeltówką odstrzeliwuje mu rękę. Po czym mówi coś w stylu, że należy odrzucić rozum i życie, a bycie demonem to najwyższa forma istnienia, bo zyskuje się też dzięki temu na supersile i tak dalej. I co ekstremalnie ciekawe, potwierdza się coś, o czym fandom spekulował od bardzo dłuższego czasu i narzuca on Brogiemu demoniczny kontrakt, serio zmieniając go w mało rozumnego demona. Czyli w zasadzie wszystko się zgadza, że Imu może narzucać i w zasadzie tworzyć kontrakty, niczym różne wersje szatana czy diabła w mitologii. No, wszyscy wiemy, o co chodzi, tak? Chyba nie muszę tłumaczyć tak podstawowych rzeczy. No i co? Brogy staje się dużo większy niż jego załoga i mówi, że czuje się znacznie silniejszy, po czym klepie własnych sojuszników. Następnie to samo spotyka Doriego i cała ich niedawna załoga popada w panikę i nie wie, co robić. Część z nich nawet została zamieniona w demony przez Ima i chyba już nikt nie ma obiekcji, by iść po głowę Jarla. I resztki w zasadzie już dawnej załogi Dogiego i Brogiego uciekają z pola bitwy, nie wiedząc, co robić. Mieli przyjść e, ostatecznie uwolnić dzieci, trochę się poklepać, a ostatecznie, cóż, stali się demonami. Rozdział kończy się widokiem e, armii demonów i koszmarów idących po władzę na Elbafie. Viva la France, viva la revolution. <laughs> Jeszcze bazyliki tutaj brakuje. Na samiuśki już samiuśki koniec i mu mówi, że tym narodem należy rządzić, co jest bardzo ciekawe, a nie go zniszczyć. A w wiosce, gdzie była impreza, Jarul mimo ostrzeżenia, że jego życie jest na szali, bo Dogi i Brogi zwariowali, wedle relacji olbrzymów, to postanawia on nie uciekać, ponieważ wojownik nigdy nie zwiewa. Rozdział sympatyczny, designy, designy demonów, yy, Gunko i tak dalej, bardzo spoko. Moja ocena takie mocne siedem na dziesięć. Natomiast mam jakieś takie dziwne przeczucie, że to, co tutaj przeczytaliśmy, zobaczyliśmy, nie do końca pasuje do One Piece'a. Jakieś takie, nie wiem, bardziej mam wrażenie, jakbym czytał jakiś isekai, gdzie walczą z królem demonów albo Bleacha. Jakieś takie trochę nie One Piece'owe to było. No ale nic, dam temu szansę, nie krytykuję, bo ogólnie rozdział spoko, tylko że jakoś takie nie One Piece'owskie klimaty i to tylko tyle. I zapraszam do przemyśleń. Zacznę od razu od tego, że Imu wykazuje się tutaj ciekawym podejściem. On wcale nie chce zniszczyć wszystkiego, jakby wskazywał na to wielka czystka, pusty wiek i tak dalej. On chce po prostu wszystkim sterować. Czy to nie zgadza się z licznymi teoriami na jego temat, że on woli absolutną kontrolę i pewne bezpieczeństwo ponad wolność i anarchię? Czyżby faktycznie konflikt ideologiczny, o którym wspominałem wiele tygodni temu, faktycznie miał rację bytu? No, nic tutaj na razie jeszcze nie sugeruję, ale warto się temu przyglądać. E, kolejna rzecz to skąd Imu tak dobrze znał Dogiego i Brogiego, jeszcze Jaurla. Znaczy wydaje się to oczywiste, bo Imu tam żyje, no powiedzmy z tysiąc lat na przykład, rządzi tym światem, to musi być dobrze poinformowany. Natomiast wypowiada się o nich tak, jakby ich znał od dłuższego czasu. Tutaj bym postawił taki wykrzyknik, czy może gwiazdkę, że warto to mieć z tyłu głowy. To wcale niczego nie oznacza, ale mówię, warto mieć tutaj gwiazdkę i zapamiętać te informacje.
No i co do mocy Quillingama chciałbym się jeszcze odnieść, to że jest bardzo O P. Jeżeli on faktycznie może tworzyć cokolwiek ze snów i wskrzeszać tę nieskończoność, to Quillingham może być jak najbardziej jeden z najsilniejszych owoców w serii, jaki w ogóle był. Naprawdę, chłop jest mega silny. Także pozostaje pytanie, gdzie jest słabość tej mocy, jeżeli w ogóle jest. Na tym polu zapraszam do dyskusji, bo temat wydaje się ciekawy. Natomiast co do demonicznego kontraktu, tej książki, miecza, dubeltówki, nie mam pojęcia, co o tym sądzić. Za mało wiemy, by się tutaj wypowiadać, po prostu no Imu najpewniej musi mieć jakiegoś rodzaju zoan, może zoan demona właśnie, który daje mu tego typu możliwości, no bo jakby nie patrzeć, to podchodzi pod zwykłą czarną magię. A jeżeli sobie przypomnimy pewną informację, to w jednym z prototypów pierwszego rozdziału One Piece'a Nami wspomina o czarnej magii. Teraz na ekranie wam się to powinno wyświetlić. Także pytanie brzmi, czy Oda to chciał na początku dać Luffy'emu, ale zrezygnował? Czy postanowił to jednak odrzucić, ale w międzyczasie się namyślił i teraz to wrzucił do mangi? No, pytań jest dużo, odpowiedzi pewnie szybko nie dostaniemy, ale jest to niezwykle ciekawe, że gdzieś tam Oda już dawno temu tego typu rzeczy mógł mieć w głowie. Z tym was zostawiam, ja byłem Kapelusznik, zapraszam do dyskusji i do zobaczenia.